Siemanko, dziś pokażę wam prosty sposób, jak zdobyć trofeum w Outlaście dwa, potknięcie i ślizg. Trzeba wykonać dwunastometrowy ślizg po krwi. Jest to sekwencja dosyć łatwa. Gdy jesteście właśnie w strefie basenowej, jest tutaj właśnie sekwencja, w której będziecie mogli wykonać to trofeum, jeśli podążycie zgodnie z moim poradnikiem. To jest właśnie jeszcze przed tym, gdy jesteście na tratwie i po prostu uciekacie z tej jednej wioski. Ja już nie pamiętam dokładnie, jaka to była wioska, ale wiem, że to była jeszcze sekwencja przed tratwą. Tutaj idziecie sobie prościutko, prościutko w lewo, prosto, prosto. I w tym momencie, znaczy za niedługo, pojawi się taki zraszacz. I ten zraszacz zamiast, zamiast miałaby się pojawić woda, pojawi się krew. I wy, jeśli od samego początku zrobicie zgodnie tak jak z moim poradnikiem, to ten ślizg wam zaliczy i trofeum zdobędziecie bez najmniejszego problemu. Możecie to właśnie zrobić podczas kampanii. Ja tak to zrobiłem i wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób. Ewentualnie, gdy pominiecie już ten chapter, ten rozdział, to możecie po prostu wczytać sobie jakiś tam rozdział. Dokładnie to jest tutaj. Rozbie-, bierzecie rozpęd i lecicie zgodnie z poradnikiem. Taki dwunastometrowy poślizg. Spokojnie wyrobicie się do końca tych drzwi i powinno wam trofkę zaliczyć. Więc możecie sobie, gdy to pominiecie już albo przejdziecie ten etap, to możecie sobie ewentualnie wczytać rozdział i też powinno wam to zaliczyć.